Siemaneczko, jestem Kasia, razem ze mną Kuba Lasik.
Cześć.
Siemaneczko.
Siemaneczko, witam.
Jak się czujesz, jak emocje przed jutrzejszą walką?
No powiem tak, no jest delikatny stresik, nie mówię, że nie, ale bardziej stresuję się tą publicznością, nie przeciwnikiem jakoś, bo jakoś dla mnie Alan nie jest groźny, on po prostu ma dobre umiejętności. Myślę, że się dobrze będziemy jutro bawić w tym oktagonie, będziemy walczyć, no jednak nas jest dwóch, on jest jeden. Po jego dzisiaj tarczach mówię, no chłop ma pierdolnięcie w ręce, ale no trudno mu będzie nas trafić, no bo jednak nas jest dwóch, będziemy odskakiwać mu. To nie jest tak, że my mamy jeden plan, że się rzucamy na niego jak idioci i będziemy chcieli go <laughs> ubić jak w MMA, bo ja mówię, gdyby ta walka była 2 na 1 w MMA, gdyby ta walka była 2 na 1 w MMA, to chłop by nie miał najmniejszych szans, no bo wystarczyłoby go obalić.
No dobra, powiedz mi, oglądaliśmy wasze face to face, no nie?
No.
I tak sobie spekulowaliśmy, wy macie jednak nóżki chudsze niż Alan.
Znaczy ja, wiesz co, Rafał ma chude nogi, ja nie mam tak chudych, bo ja w piłkę grałem 5 lat.
No to dobra, to jednak jest odporne, ale właśnie obawiamy się, że może on załatwi sprawę low kickami, nie boisz się low kicków, bo uderzenie jak uderzenie.
Znaczy ja wiem, że on będzie low kicki kopał, tylko ja jestem na to przygotowany. To jest coś, co dostałem nawet od jego klubu, którego kiedyś trenował, informację, uważaj na kopnięcia Alana, na low kicki. Ale no co, no jeżeli będzie chciał wykończyć tą nogę, no to wykończy, no ale na pewno nie poddamy się łatwo. Nawet jeśli bym miał walczyć ze złamaną nogą, to będę walczył do końca.
A co już raz zrobiłeś?
Co?
Co już raz zrobiłeś? Nie zrobiłeś ręką?
Kurwa, walczyłem ze złamaną ręką, no, ale wiesz co, powiem ci teraz tak.
A, ręką, ręką.
Chcę się skupić jutro, dobrze się pokazać, bo moim celem, powtarzam to kurwa w każdym wywiadzie, Kolar Frajer jest pierwszy przeciwnik, a kolejny to jest Kuba Nowaczkiewicz, którego serdecznie wyzywam, ale to tak myślę, że z pół roku bym musiał potrenować.
No.
Kubuś, w boksie zapraszam, kurwa.
W boksie?
W boksie w samej stójce, bo on ma parter bardzo długi, to kurwa, to jest zawodowiec, przecież on parter trenuje kilka lat, no to ja go zapraszam w boksie.
Wiesz co, chodź bliżej, bo nie wiem, czy nie możesz stopy.
W boksie go zapraszam i myślę, że go rozpierdolę wtedy sobie.
A wiesz co, pojawił się jeszcze, jak ja po wywiadzie z tobą, gadał ze mną Łukasz Magical, kojarzysz?
Ale daj spokój, kurwa.
Kojarzysz.
No dobra, no ale powiedz mi tak szczerze, jaki to jest sens z nim walczyć, skoro chłop waży prawie 100 kilo, jest cięższy, ja chcę się bić na następną walkę w 7-0, 6-9, teraz ważę 7-7, ale to tylko dlatego, że ja naprawdę byłem teraz cały czas w melanżu i to mówię <laughs> kurwa na każdym wywiadzie, ale jestem przekonany, że będzie miał Alan z nami ciężko, no bo cztery ręce, cztery nogi to nie jest kurwa, te jego kopnięcia ważą, no to jest prawda, ale jeżeli mu wyeliminujemy tą nogę, to tak naprawdę to się może różnie skończyć.
No. Mhm. Czyli co, okopywanko na początek?
Znaczy ja wiem, że on będzie kopał.
Ale wy będziecie go okopywać?
Wiesz co, nie zdradzamy planu. Tam z trenerami mamy fajny pomysł. No też z Rafałem były te treningi tak, że tak naprawdę no my z innego miasta, on z innego miasta. Więc Rafał tak naprawdę no stójkę ma bardziej opanowaną niż ja. Ja to mówię, ja zrobiłem parę, kurwa, żeby nie skłamać, 3 treningi zrobiłem do tej walki, odkąd się dowiedziałem, bo
Czyli w ciągu ostatniego tygodnia, tak?
no tak, coś tam pobiegałem, no bo kurwa, nie chciałem też robić jakichś takich treningów, że wiesz, że coś, żebym sobie w rękę zrobił, no bo na poprzedniej walce żem rękę złamał, a tego nie chciałem.
Mhm.
A teraz tak naprawdę, no to co, no myślę, że możemy to wygrać. Jeżeli to wygramy, to zrobimy furorę w sieci, bo pokonamy zawodowca.
No na pewno. Mhm.
Wszyscy mi mówią, uważaj na prawego low kicka Alana. No dobrze, no to będę uważał na prawego low kicka Alana. Tylko że ciężko jest to wybronić, bo on naprawdę ma kopnięcie z tej nogi. Ja już dostawałem mocne low kicki, no i było tak, że 3 low kicki przyjąłem, a czwarty to już była noga ugięta, więc...
Mhm.
A rozmawiałem też z trenerami, no nawet ja będę chciał walczyć do upadłego, ale no też nie będę chciał tak walczyć, żeby nie wiem, żeby przez miesiąc czy 2 miesiące nie ruszać się, no bo mi się szykuje kolejna walka, od razu mogę mówić, co nie, no.
Ale tylko mówimy o tej walce na Elite Fighters, czy nie?
Nie mogę zdradzać.
No to dobra, na Elite Fighters ciebie zobaczymy, tak? Elite Fighters w maju jest.
No z tego co wiemy, no jestem podpisany, no ale to nie, ja nic nie wiem, szczerze nie chcę, więc powiem ci tak szczerze, nie będę się wypowiadał na ten temat.
Mhm.
Myślę, że będzie dobrze. Z tego co wiem, tam jest wszystko dogadane, no ale no nie wiem, bo tam też różne zmianki mają być, nie wiem jak to będzie. Ja czekam, ja jestem otwarty na propozycje, ale najbardziej Kolar, Nowaczkiewicz, to są dwaj przeciwnicy, którymi chciałbym się zmierzyć, pomimo tego, że wiem, że Kolar to już obsrał 2 razy, bo miał propozycję, żeby ze mną zawalczyć, to powiedział, że się ze mną nie bije, bo nie mam takich zasięgów jak on, gdzie mam kurwa 2 razy większą oglądalność na story niż on, ale dobra, ale to jest hit.
Mhm.
A Nowaczkiewicz...
No ale followersy chyba mniejsze, tak?
Co?
Followersami jesteście mniejsi.
Ale słuchaj, ale to mnie to nie interesuje. On robił like for like, a ja mam na niego takie informacje, że jakbym wypowiedział się w internecie, to by było 150 tysięcy nagle wyświetleń, co nie? No nie mogę...
To może trzeba, słuchaj, zawsze będzie jakaś podkładka pod walkę.
Kurde, no co ci mogę powiedzieć, no.
No tell me something, no, powiedz mi coś, no.
No kurwa, no przecież mam informacje z jego prywatnego życia, takie kurwa ciekawostki, ale no nie chcę, dopóki tej walki nie będzie, bo to będzie dobre nadymienie na konferencję, jakby ten pojedynek miał wyjść, prawda?
<laughs> Żeby uciekł. Dobra, no to co, High League albo Prime?
Oliwia Sadkowska jutro wygrywa i robimy i bijemy kotelecką jutro, co nie?
Tak? Jesteś za Oliwką?
No jestem za Oliwką, jestem, no jak najbardziej, no z Oliwką się znam. Oliwka, jutro pijemy, co nie, po walce? Najebiemy się, no!
Dobra, słuchaj, to co, życzę ci powodzonka i co, widzimy się jutro po walce.
Dobra. Tak, widzimy się, no mam nadzieję, że dam radę wywiad zrobić, no ale myślę, że będzie dobrze.
Dobra, dzięki. Dasz radę, jak nie, to pogadamy w szpitalu.
A nie, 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 ej, nie, nie, nie.
Nie! Na afterze, na afterze, na afterze.
Na afterze, no pijemy jutro, no, jeśli, no, dobra.
Oczywiście, ja to wiesz, to będzie impreza. Dobra, trzymajcie się, na razie.
No, na razie.
Dzięki.